Dziś na kanale o domu kompostownik, który możesz umieścić w swoim mieszkaniu. I powiem Wam, że nie myślałem, że na tym kanale będziemy sprawdzać kompostowniki. Myślałem, że bardziej jednak skupimy się na odkurzaczach, na jakichś mopach i tak dalej. No ale kiedy pojawiła się okazja na sprawdzenie kompostownika, no to byłem bardzo ciekaw tego produktu, bo dużo słyszałem o tej kategorii produktowej. Ja jestem ze wsi pod Białymstokiem i mi kompostownik kojarzy się bardziej z jakimś pudłem zbitym z palet, ewentualnie z jakąś beczką bez dna, która stoi sobie na ziemi, gdzie wrzucamy odpadki i inne rzeczy po to, żeby powstał kompost. Przy czym też wydzielają się niezbyt przyjemne zapachy, ale to są jednak zapachy natury. Więc kiedy ktoś mi mówi, że mogę mieć swój kompostownik, który postawię w domu albo w mieszkaniu w bloku, no to od razu wydaje mi się, że te dwa światy nie mogą się łączyć, a okazuje się, że jednak mogą i tego idealnym przykładem jest produkt, o którym dzisiaj będziemy mówić, czyli właśnie kompostownik Reencle. Zresztą my z Marcinem mamy już grubo ponad trzydzieści lat i widzimy, jaka patologia się dzieje z ludźmi, że albo ludzie wsiadają na rowery, jak Marcin, albo nałogowo gotują leczo, jak ja, albo biegają jakieś maratony, względnie sadzą pomidory. Więc widzicie, że w tym wieku ludziom odwala i naprawdę mamy wielu znajomych, którzy porzucili miejskie życie, wyprowadzili się gdzieś pod miasto, na wieś, mają pomidory, kury, sadzonki i tak dalej, kompostowniki również takie naturalne, zwykłe. Ale hej, przecież nie każdego stać na to, żeby porzucić życie w mieście i przeprowadzić się na wieś. Ewentualnie, jeżeli ktoś postawił sobie dom gdzieś pod miastem, to wiadomo, że nie ma nie wiadomo jak wielkiego ogrodu i nie znajdzie miejsca na to, żeby mieć ten kompostownik i żeby on jeszcze w dodatku wyglądał i nie przeszkadzał swoim zapachem. Więc wydaje mi się, że na takie produkty jak najbardziej jest nisza i żeby nie było, że my tego Reencle wyjęliśmy przed chwilą z pudełka i już Wam teraz o nim opowiadamy. Nie, ten produkt trafił do nas mniej więcej gdzieś w sierpniu, we wrześniu. No i postanowiliśmy, że trzeba go po prostu sprawdzić w działaniu i zobaczyć, czy to się sprawdza. No i powiem Wam, że jak najbardziej się sprawdza, tylko trzeba pamiętać o cenie, bo to kosztuje dwa tysiące złotych w momencie, kiedy nagrywamy ten film, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dokładniej. Więc nie jest to sprzęt, na który każdy będzie mógł sobie pozwolić, ale wydaje mi się, że jeżeli ktoś ma pieniądze, potrzebuje kompostownika i chce trzymać taki kompostownik w domu, bo na przykład zaczął sadzić pomidory na balkonie, no to powiem Wam, że wydaje mi się, że to ma sens.
I kiedy ten kompostownik do nas przychodzi, to musimy go najpierw skonfigurować, bym powiedział, bo my przecież testujemy głównie sprzęty takie typowo elektroniczne, ale trzeba go po prostu przygotować. Dostajemy w zestawie taką mieszankę, gdzie już jest taki kompost, mieszanka organiczna, nie do końca wiem, jak to się nazywa, to wsypujemy, zalewamy to siedmioma szklankami wody, włączamy, czekamy jeden dwa dni i później możemy zacząć regularnie dorzucać tutaj resztki, ponieważ już cały ten proces kompostowania się zacznie, on będzie cały czas tutaj przechodził, więc to po prostu będzie funkcjonować. Ale musimy pamiętać tutaj też o kilku rzeczach, że kiedy nam się tutaj zrobi kompost, to nie możemy wybrać całego i go gdzieś rozrzucić po kwiatkach, o tym zresztą zaraz za chwilę będziemy więcej mówić, tylko kiedy ten kompost nam się tutaj zrobi, no to wybieramy jego większość, trochę zostawiamy, żeby ten proces cały czas trwał, no i po prostu dorzucamy kolejne resztki, żeby więcej tego kompostu się robiło. Ale kiedy tego kompostu już trochę się zrobi, to jak najbardziej możemy go wybierać, tylko pamiętajcie, nie w całości, zostawiajcie trochę, żeby cały czas te bakterie były, żeby proces się nie przerywał. Z tego samego względu Reencle jest sprzętem, który musi być cały czas podłączony do prądu, bo wtedy mamy dwie rzeczy, które tutaj się dzieją. Z jednej strony łopatki cały czas to mieszają, żeby nie było tak, że to się zastanie w jednym miejscu, to jest cały czas mieszane i z drugiej strony to jest podgrzewane po to, żeby zabijać złe bakterie, a po to, żeby dobre bakterie sobie mogły tutaj funkcjonować. I tutaj mamy różnicę między takim kompostownikiem domowym a innymi, bo kiedy patrzycie na inne kompostowniki domowe, to tam jest napisane, możecie wrzucić obierki, możecie wrzucić jabłuszko, możecie wrzucić tamto, siamto, ale mięsa nie możecie, spleśniałego sera nie możecie, bo to nie zadziała, będzie śmierdzić i w ogóle. Tutaj tego problemu nie ma. To w środku jest bardzo mocno podgrzewane, więc te bakterie z tego mięsa, z tego sera i tak dalej są po prostu zabijane. To jest mielone i faktycznie zamienia się później w kompost, więc możemy tutaj wrzucić praktycznie wszystko poza kośćmi, poza ośćmi, poza jakimiś skorupkami chitynowymi. Ja tutaj zresztą listę mam, więc zaraz Wam przeczytam dokładnie, czego nie można wrzucać. Mam, znalazłem na stronie Media Expert swoją drogą. Do kompostownika nie należy wrzucać kości, muszli, pestek, plastiku, gumy, szkła, leków, papierosów, naklejek z produktów. Więc taka instrukcja idiotoodporna dosyć. No najważniejsze, żeby nie wrzucać tych najtwardszych rzeczy, właśnie pestek, kości, ości, skorupek chitynowych i tak dalej. A całą resztę można tutaj wrzucać i jako, że to jest tak naprawdę żyjący organizm, tak to można powiedzieć, to warto to karmić regularnie małymi ilościami. W sensie nie zbierajcie tych śmieci po prostu w misce, aż Wam się nazbiera nie wiadomo ile, tylko jak robicie jakiś posiłek, no to otwórzcie to i wrzućcie.
Później drugi robicie, wrzućcie jeszcze trochę i tak dalej. Jeżeli będziecie regularnie to robić, no to macie pewność, że te bakterie w środku nie wymrą, że kompost będzie ok. Bo tutaj ten proces kompostowania, taki podstawowy, wiadomo, trwa około dwadzieścia cztery godziny, więc wrzucacie tutaj żarcie, wiadomo, że nie za dużo, nie wrzucajcie tutaj, nie wiem, <laughs> połowy świniaka czy coś, tylko wrzucacie jedzenie i ono po dobie jest w większości skompostowane, a co za tym idzie też, zmniejsza swoją objętość, bo jest pozbawione wody. I na przykład z kilograma takich resztek organicznych robi się sto gram kompostu. Więc mamy dziesięć razy mniej tej materii, a co za tym idzie, pojemność tego kompostownika, producent mówi, że to jest czternaście litrów, starczy na naprawdę, naprawdę, naprawdę długo. Zwłaszcza jeżeli co jakiś czas będziecie brać ten kompost i używać na przykład do swoich kwiatków. Pamiętajcie jednak, że czasami może się zdarzyć, że coś pójdzie nie tak. Często z waszej winy, będę zupełnie szczery, bo na przykład wrzucicie za dużo jedzenia i całość będzie zbyt mokra i wtedy może się zacząć tworzyć pleśń. Jeżeli będziecie zaglądać tutaj, bo będziecie coś wyrzucać i zobaczycie, że coś niedobrego się dzieje, no to macie tutaj przycisk, za pomocą którego możecie tę treść dodatkowo osuszyć. A jeżeli zdarzy się taka sytuacja, że będzie źle i te filtry nie będą wyrabiać i ten zapach zacznie się ze sprzętu wydostawać, miałem taką jedną albo dwie sytuacje, to wtedy klikacie ten trzeci przycisk i wtedy te oczyszczacze pracują mocniej i zapach po prostu znika. Więc te wszystkie podstawowe problemy można rozwiązać za pomocą tego małego panelu. No żebyście nie doprowadzili do sytuacji, że kupicie sobie coś takiego za tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, bo jesteście gadżeciarzami i później okaże się, że wy to w sumie nie gotujecie w domu, a jak już to raz na tydzień i nie macie tam czego wrzucać, no wtedy wam tutaj wszystko, mówiąc kolokwialnie, zdechnie i taki sprzęt nie ma sensu. Więc warto jak najbardziej dokarmiać go regularnie. A jeżeli chodzi o otwieranie, tutaj akurat on stoi na blacie, bo testujemy, zazwyczaj będzie stał na podłodze i mamy tutaj taki czujnik. Kiedy machniemy tutaj stopą, to właśnie ten Reencle się otworzy, a później się sam zamknie. Więc nie musimy w ogóle tego dotykać, nie musimy się martwić o to, że jakieś bakterie na rękach będziemy mieć. Więc to jest zrobione w sposób naprawdę pomyślany. No i w zestawie mamy też taką łopatkę do wybierania kompostu, żebyśmy później mogli go gdzieś przerzucić, rozrzucić i tak dalej. Taką łopatkę wieszamy tutaj przy uchwycie z jednej albo z drugiej strony, gdzie wolimy. To jest element dodany do zestawu, więc tak naprawdę tutaj nic nie musimy dokupować.
A skoro mówimy tutaj o takiej drobnostce, no to warto wspomnieć też o innych drobnostkach, ale równie istotnych moim zdaniem. Mianowicie o tym, że mamy tutaj bardzo ładną obudowę, która nie jest zbyt duża, to nie jest sprzęt nie wiadomo jak ogromny. Jak komuś mówię, że mam kompostownik na chacie i widzi to, no to nie wierzy, pyta, a czemu to takie małe? Nawet Marcin przed chwilą pytał, czemu to jest taki mały sprzęt. Dodatkowo jest to sprzęt bardzo cichy. Nie powiem Wam, że jest bezgłośny, bo jednak słychać tutaj, kiedy jestem obok, że te łopatki pracują, ale jest na tyle cichy, że kiedy będzie stał na ziemi, gdzieś tam trochę dalej w rogu, to absolutnie nie będzie Wam przeszkadzał podczas codziennej pracy. I kolejna rzecz, która może zainteresować zwykłych użytkowników, no to jest fakt, ile prądu to zużywa i producent mówi, że to jest sześćdziesiąt siedem złotych około przez rok. Więc moim zdaniem niedużo, bo to ile jest jakieś pięć złotych miesięcznie, coś takiego, no naprawdę niewiele. I kiedy komuś mówię, że mam kompostownik w mieszkaniu, to pojawia się takie podstawowe pytanie, a czy to śmierdzi? No bo kompost przecież musi śmierdzieć. Sam kompost musi śmierdzieć. Tutaj jednak tego problemu nie ma, bo mamy taki jeden filtr z grubszymi oczkami i go możemy sobie czyścić samodzielnie, ale mamy też filtry węglowe, które należy wymieniać w czasie od dziewięciu do dwunastu miesięcy. Ten czas jeszcze u nas nie minął, więc nie wiem, czy to jest bardziej dziewięć czy dwanaście, ale mniej więcej w tych ramach czasowych trzeba to wymieniać. I nie wiem, co się stanie, jeżeli nie wymienicie tych filtrów, bo ten czas u mnie jeszcze nie minął, ale jeżeli zabraknie Wam prądu, to to po prostu zacznie śmierdzieć. Żeby nie było, to nie będzie taki smród zgnilizny czy coś, tylko bardziej takiej brudnej ziemi, ale to i tak będzie zapach, którego nie chcecie mieć w mieszkaniu albo w domu, bo jeżeli nie będzie to zasilane, no to nie będą działać tutaj też te wszystkie filtry oczyszczające, bo tutaj mamy taki jakby oczyszczacz powietrza w środku, który właśnie niweluje te wszystkie zapachy. No i to będzie po prostu brzydko pachnieć. Doświadczyliśmy takiej sytuacji, bo ja ten kompostownik postawiłem akurat w domu rodzinnym, bo moja mama uwielbia różne gadżety ogrodnicze i powiedziała, że o kurczę, Dawid, dzisiaj prądu nie mieliśmy cały dzień, bo trakcję gdzieś przerwało i w ogóle i z tego kompostownika śmierdziało. No i podjechałem, sprawdziłem, faktycznie, no śmierdzi po prostu i z tym nie da się dyskutować, więc jeżeli macie prąd cały czas, jeżeli tak jak ja mieliście awarię prądu jedną przez lat siedem, no to moim zdaniem możecie pokusić się o taki sprzęt, jeżeli oczywiście uważacie, że go potrzebujecie. Ale jeżeli żyjecie jak nasz kolega Łukasz Kotkowski w Słupsku, który średnio raz na tydzień pisze nam, że on nie może czegoś zrobić, bo prądu akurat nie ma, bo wiatr za mocno wiał i tak dalej, no to jemu powiedziałbym, że Łukasz, lepiej tego Reencle nie kupuj, bo nie dość, że prądu nie będziesz miał, to jeszcze jak tego prądu nie będziesz miał i będziesz z tego powodu zdenerwowany, to będziesz dodatkowo zdenerwowany, bo coś ci będzie śmierdzieć.
I co później robić z tym kompostem? Oczywiście nie wrzucajcie go od razu do kwiatków, bo wtedy będzie źle. Skąd to wiem? Stąd, że nie przeczytałem instrukcji i wrzuciłem trochę takiego ciepłego kompostu do kwiatków, bo myślałem, że tak trzeba, ale nie. Producent mówi, żeby wymieszać ten kompost z ziemią jeden do jednego i wtedy używać, ale powiem Wam, że sam nie jestem fanem tego rozwiązania, bo po mojej porażce zacząłem czytać więcej na temat takiego kompostownika i dowiedziałem się, że najlepiej ten ciepły kompost wyjąć po prostu, gdzieś go położyć w jakimś pojemniku, gdzie będzie miał kontakt z ziemią i tam go zostawić na kilka tygodni do miesiąca i wtedy zrobi się taki prawdziwy, prawdziwy kompost. Więc mamy tutaj troszeczkę takie rozwiązanie, że faktycznie możemy mieć prawie pełnoprawny kompost w domu, jak go wymieszamy z ziemią, użyjemy, powinno być ok, ale jak chcecie mieć taki w stu procentach prawilny, no to i tak powinniście mieć jakieś miejsce, gdzie będziecie mogli to później przez kilka tygodni składować. Więc to jest bardzo fajny kompromis dla osób, które w ogóle nie mają opcji, żeby mieć jakiś kompostownik, bo właśnie żyją albo w domu z malutkim ogródkiem, albo żyją w mieszkaniu w ogóle i tylko jakieś pomidory sobie na balkonie sadzą. A jeżeli ktoś ma dom, ma miejsce na tradycyjny kompostownik, to moim zdaniem lepiej zdecydować się jednak na ten tradycyjny kompostownik. Tam ten proces kompostowania będzie trwał dłużej, wiadomo, nie będziemy mieli takiego ładnego sprzętu, tam będzie mniej estetycznie, no ale będzie też taniej, bo nie będziemy musieli wydać dwóch tysięcy złotych na sprzęt i później też trochę na prąd. Więc o takich rzeczach warto pamiętać, więc nie traktujmy tego jak po prostu zastępstwa dla tradycyjnego kompostownika. Jest to po prostu kompostownik dla osób, które tego zwykłego kompostownika mieć nie mogą ze względu na warunki mieszkaniowe. I powiem Wam szczerze, że mam troszeczkę problem z oceną tego produktu, bo doceniam, że to jest kompostownik, który mogę mieć w mieszkaniu, który jednak nie generuje brzydkich zapachów, który jest naprawdę zaawansowany technologicznie, który jest ładny, z którego chce się korzystać. Jestem przekonany, że jeżeli ktoś ma odpowiednie środki i naprawdę chce sobie te pomidory na balkonie albo inne jakieś kwiatki sadzić, no to jak najbardziej taki sprzęt może mu się przydać. Jeżeli jednak macie możliwość, żeby mieć ten tradycyjny kompostownik, to bym się zdecydował na ten tradycyjny. A jak nie macie takiej opcji, macie pieniądze, bez problemu zainwestowałbym w ten, chociaż ja sam miałbym opory, bo ja Wam powiem, że ja nie jestem za bardzo ogrodniczy, więc nie chciałbym wydać na coś ogrodniczego dwa tysiące złotych, ale na przykład moja żona powiedziała, że bardzo fajne, podoba się jej i by kupiła, więc hej, kim ja jestem, żeby ją oceniać, skoro potrafię na robota sprzątającego wydać nie dwa, ale cztery albo sześć lub i siedem tysięcy złotych. I to było wszystko, co mieliśmy do powiedzenia na temat kompostownika od Reencle. Bardzo ciekawy sprzęt, wcześniej takiego nie mieliśmy i wydaje mi się, tak jak powiedziałem, bardzo przydatny, jeżeli ktoś chce mieć tą namiastkę ogrodu, a jednak mieszka w bloku albo w domu z bardzo małym ogródkiem. Wiecie, tak jak teraz obecnie, chciałem powiedzieć, moda jest, ale to nie jest moda, tylko przymus. Więc jeżeli żyjecie w takich warunkach, jak najbardziej taki sprzęt można rozważyć. I to wszystko, co miałem do powiedzenia w tym odcinku, więc widzimy się w kolejnych filmach na kanale o domu, na kanale o technologii, słyszymy w podcaście o technologii i zapraszamy Was do Muzeum Gier i Technologii w Białymstoku, gdzie nagrywaliśmy ten odcinek. Cześć!